Aha. 2 razy B. Są dni, że wracam najebany o 6 rano miejskim autobusem. Myślę o życiu, które mi dano. Myślę o ludziach, którzy wstali godzinę temu. Pobudka to ich koniec odpoczynku od problemów. Ja wstanę pewnie koło 16, napiszę tekst. Co mam pisać, że chujowo jest, przecież to wiesz. Więc napiszę, że jestem kozakiem i mam wszystkich w chuju. I tak mnie za to pewnie chłystki spropsują. Przejebany dylemat, co dać dzieciom na śniadanie. Mój dylemat mega wstyd, dziś picie czy jaranie. Albo jak wyżyć do pierwszego za wypłatę. Znów dylemat, jaki ma raper, to jaki dzisiaj klub. Pogoń za materialnym gównem daje zapomnieć o ludziach żyjących na krawędzi tuż koło mnie. Nie o tych, którzy pragną fejmu i błysku fleszy. Zwyczajnie, niezwyczajnie oni chcą tylko przeżyć. Zwyczajni, niezwyczajni, bohaterowie każdego dnia. Życie to gra, niekoniecznie o szmal. Jedni grają, by żyć, drudzy żyją, by grać. Jesteś tyle wart, ile możesz od siebie dać. Zwyczajni, niezwyczajni, bohaterowie każdego dnia. Życie to gra, niekoniecznie o szmal. Jedni grają, by żyć, drudzy żyją, by grać. Jesteś tyle wart, ile możesz od siebie dać. Zwyczajni, niezwyczajni, tacy jak ja i ty. Nasze troski i łzy nie przeszkadzają w tym, by być kimś i stworzyć mit na setki dni. Zrobić mega beat, dać mega rym lub mega trik. Prawdziwe talenty rodzą się w prawdziwej biedzie. Prawdziwa wartość, o której nie mógłbyś wiedzieć. Jak przyjaźń i nadzieja, modlitwa przy obiedzie, czy pewność, że bliska osoba cię nie zawiedzie. Pieniądz sprawia, że nie wiesz, kto jest kto, co jest co i czego ludzie naprawdę od ciebie chcą. To jak to jest, że mógłbyś mnie zabić za merca? Kurwa, skąd się bierze ta zawiść w ich sercach? Zróbmy